Zdrowie publiczne i medycyna pracy. Wydaje się, że medycyna pracy wciąż jeszcze nie jest należycie wykorzystana w tym, żeby budować to zdrowie.
Ma pan absolutną rację. Potencjał jest ogromny. Myślę, że większość z nas raz na trzy cztery lata trafia na badanie profilaktyczne i to jest badanie, które może być takim przeglądem stanu zdrowia. To nie tylko badanie w celu orzeczniczym, w celu uzyskania dokumentu. To jest również badanie, które pozwala y, powiedzieć, czy mamy nadciśnienie, czy nie mamy wysokiego poziomu cukru, jak wygląda nasza, że tak powiem, waga ciała w porównaniu ze wzrostem, czyli B M I. Kontroluje podstawowe parametry naszego zdrowia.
No właśnie, gdybyśmy tak spróbowali to rozszerzyć, bo lekarz medycyny pracy rzeczywiście, tak jak pan profesor wspomniał, widuje się z tym pracownikiem regularnie co jakiś czas. No i tu szereg chorób cywilizacyjnych, które no, mogą być wykryte czasem już na wczesnym etapie, bo musi być jednak ta czujność diagnostyczna.
No absolutnie. Czujność diagnostyczna jest, jest, jest potrzebna. Myślę, że też czujność powinna być również cechą pacjenta. On y, oczywiście myśli, większość z nas myśli optymistycznie o swoim zdrowiu, ale taka czujność w przypadku tych chorób, które mają, nie dają objawów, jak nowotwory, no choćby tutaj y, nowotwór jelita grubego, który jest no, takim cichym zabójcą, proszę Państwa, bo w momencie, kiedy się pojawiają już dolegliwości czy objawy, no to jest już naprawdę zaawansowana choroba. To jest właśnie szansa, żeby na ten temat porozmawiać. Oczywiście już nie mówię tu o cytologii czy mammografii, takich typowych badaniach. Kobiety kontrolują to dzisiaj w miarę dobrze, ale z kolonoskopią jest nadal źle, a badań prostaty to chyba mało kto wykonuje.
Powiedzieliśmy o tej roli medycyny pracy, ale no wiadomo, to jest jeden z wątków. Jakie są więc te najważniejsze wyzwania zdrowia publicznego w najbliższych latach?
Ja myślę, że przede wszystkim to, żebyśmy kontrolowali te epidemie. I to nie tylko te epidemie wielkie, typu takie, które, które pojawiają się nagle i mobilizują nas i powodują no, masowe działania, ale również te ciche. Mamy epidemię otyłości, mamy epidemię chorób odtytoniowych, mamy choroby pochodzenia alkoholowego, mamy depresję przede wszystkim. To jest jedna wielka <laughs> epidemia, niezdiagnozowana tak naprawdę do końca, no, wynikająca z tego, że żyjemy w czasach, no, które, które nie sprzyjają jak gdyby Ani relaksowi, ani nie sprzyjają takiego no, uzyskaniu równowagi pomiędzy pracą a, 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 a życiem rodzinnym. Także tych wyzwań jest sporo, one można, można na nich mówić, patrzeć na nich z punktu widzenia chorób, tak jak mówiłem, ale można z punktu widzenia wyzwania systemu. Czyli jak sprawić, żeby właśnie badania profilaktyczne były bardziej skuteczne, jak sprawić, żeby idąc do lekarza P O Z-u byliśmy w stanie no, lepiej zaopiekowani, żebyśmy krócej czekali na, na, na poradę specjalisty, gdy, żeby idąc do szpitala no, uzyskać w najbliższym możliwym czasie tą, tą, te leczenie, które jest wymagane. No. To się zmieniło, proszę Państwa. Dzisiaj wiele, wiele zabiegów wykonuje się już no, jednego dnia i, i, i dobrze, ale nadal, proszę Państwa, jest sytuacja taka, że, że, że to gdzieś tam się zacina. Zacina się w każdym systemie, ale myślę, że, że jest jeszcze pole tutaj do, do, do poprawy.
No dobrze, mamy zdefiniowane wyzwania. W ślad za tym idą pewne rekomendacje.
Tak, no więc rekomendacje, nasze rekomendacje są y, proste. Odnośnie epidemii, dzisiaj miałem możliwość y, przedstawiania ich. No przede wszystkim, jak ma, mówimy o epidemii chorób odtytoniowych, to tutaj no, wyzwaniem jest no, przede wszystkim y, dostępność tych, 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 tych produktów. Nie mówię już tu o tradycyjnych papierosach, ale mówię również o tych innowacyjnych różnych y, odkryciach. One są powszechnie dostępne, one są reklamowane. Jak pójdziemy do jakiegokolwiek większego, większego sklepu, tam zawsze gdzieś taka jest wyspa i, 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 i te produkty są dostępne. Edukacja. Edukacja, że to jest jednak no, produkt nie do końca zbadany, że on może uzależniać. Oczywiście no, jest mniejszym złem w porównaniu z paleniem, ale można rzucić palenie.